Hej, cześć, siemaneczko, witajcie ziomeczki bardzo serdecznie po raz kolejny w Plants vs. Zombies Garden Warfare Multi, welcome, ładnie, Team Vanquish, w co gramy? Garden Graveyards, no dawno tego nie było praktycznie, tylko raz chyba to zagrałem, ale nie chcę klasycznego, klasyczny jest tutaj, ja chcę to, Search for the Game. Gdzie ja mam wodę w ogóle? Sorki, 5 sekund. O tutaj. I w ogóle popatrzcie, jaką mam... O, nie. Nie włączyłem kamery, jak to się stało? I serio nie nagrywa naprawdę. No i bywa. Chciałem wam pokazać moją cudowną koszulkę, no ale cóż. Next time. Aha, fajnie, co ja słyszę. Przepraszam was za odgłosy butelki, odgłosy tamtych ziomeczków, co tam grają. Zaraz was wyciszę wszystkich. Ktoś powiedział, że Sunflowerem cały czas gram i że ciut nudno. No ale kolego! 30 minut będzie nowy level i akurat teraz nie mogę. No weź mi to wytłumacz. Dobra, co kim gramy? Peashooterem albo kaktusem? Zagrajmy peashooterem, ale tym Ice Pickiem. Abilitki, co wy tu masz fajnego? Uuu, hot. Hot sprawa. Ale mam dzisiaj fazę, autentycznie ludzie. Dobra, go. Cyryk, cyk, cyk. Pff, tyle niedobra się, tyle zła się robi, że... Moment, ja tu bym musiał przy okazji ogarnąć, gdzie my mamy w ogóle ogród, coś się w ogóle dzieje, defend tam jest, bronić, pewnie, że będę bronił. Już idę. Siemano. Patrzcie, kto zawitał, Fearty przyszedł. Tam są zombiaki, patrzcie, a tu się... Nie, <laughs> sorry, przepraszam kolego. Wow! Kto kogo? Kurczę, proponujemy się spierdzielić sobie. Masz! Dobrze! I tak ma być. Ja zauważyłem, że jak nie ma kamery włączonej, bo teraz się o tym dowiedziałem, to mam jakieś większe odpały, jakoś się nie przejmuję tym, że mnie widać! Masz prosto w czarambol. Pff, dobitka. O kurde. Nie no, czemu ty, ej! Ciekawe, czy wyczaisz, że ja tu idę.
Co to jest, ja się pytam? To jest chyba z klasy Foot Soldiera, zwykłego tego. Co mam zrobić? Vanquish two zombies with a chili. Bam! Bam! Vanquish 3. Juicy Bam się odezwał. To motel macie. Tyle zła. Ale tam się musi dziać. Different. Nie! Zaraz cię podniosę, kolego. Nie, nie podniosę cię, bo tam słoneczko sobie jest. Leczcie mnie, proszę. Patrzcie, jak się uwziął na mnie. Jak się uwziął. Jak kurczę. Uparty. Ciekawe, co on tam siedzi przed tym komputerem i ciekawe, co sobie myśli. Leczcie mnie bardzo dobrze. Utłukę z buja. No, zombiaku, chodź do mnie. Kill strike, motherfucker. Nie, to są... Nie, to jest... Nie, moje. Tak, moje. Ej. To daje dużo frajdy, ale to powinno ewidentnie dłużej trwać. Macie fasolki. To samo wybuchnie, czy jak zombie to dotknie? Ej, co się stało? Kurczę. Hitlera mamy na planszy. Naprawdę. Stalin. Wbił jak do siebie. Znowu kogoś słyszę, jak ja tego nie cierpię. Powinien być... EA, ja mam wielką prośbę, dlaczego nie wprowadziliście tej opcji? Dlaczego? Wymutowania totalnie czatu głosowego, wypierdzielenia. Przepraszam już za to, że czasem się unoszę i muszę przekląć. Oh! Wypierdzielenia tego po prostu. Alanzusa, czyli cisną tutaj równą banię. No i kto kogo? My was, my was, my was. Udowodniłem wam, że nie tylko Sunflowerem umiem zabijać, ale peashooterem także. Kurka, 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 kurka. Patrzcie, kto tam jest. Ale dostał w twarz! Ej, skąd mnie wyczaił? Jasne, tak jest. 3D Oculus Rift. Kurczę, jest ciekawe, skąd wziąłeś. I Lift Zombies. What the? What the, what the, what the, what the? Wiecie co? Niemożliwe jest to, że obronimy ten punkt. To by było dość niezwykłe wydarzenie. O, tam jest kolejny z Oculusem. Biegają, udają, że... MacGyver. Nie wiem, gdzie się zaczaić. Tam jest słońce. Zaraz go zleję. Przynajmniej kaktusie. Mi zasłaniasz strzały moje kochane. Tu jedzie ten. Moment. Patrzcie. Ha, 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 ha. On tam na górze powinien w końcu już zdechnąć. Autentycznie.
Tu ich jest. Zombie idzie. Ten ogórek mi się nie podoba. No jak ja go teraz mam załatwić? Hę?
Alter Schwede, ey. Oh, die sterben bei jedem Fall.
Ty się zęby słany. Cały czas do nas ktoś dołącza. Dołączaj. O, bam! Pierdzielaj gwiazdki. Patrzcie, jak tam siedzi, jak utłukę. Nie ma innej opcji. Utłukę go jak nic. Dostanie taką salwę w końcu. No bo stoi tam i wycina nas bez sensu. No ho, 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 ho. Dobrze, jeszcze jeden tu był. Nie, tu, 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 tu. Kurczę, w słoneczku mam dłuższy ten... Wiecie co. Fasolka. Ej, serio, jak ja mogłem zginąć? Ej, 30 sekund, ludzie! Proszę was, wygramy to wcześniej, to może dostaniemy więcej punktów, tak? Podnoście mnie. Dzięki bardzo. Ja was tu wyleczę wszystkich. Macie, fasolka leci. Niech ktoś spróbuje podejść. No dostał z fasolki, no przecież, kochane ziomeczki. Co? Jak to się stało? You have been revived, ale chyba wygraliśmy. Czy nie wygraliśmy? <laughs> Nie. Zdzisiu. Kurczę, patrzcie, jak tu ucisną. Ja nie wiem, dlaczego to z bliska nie działa. Dobrze ci tak. Bardzo dobrze. Co to są Lift Zombies, bo nie wiem. Ja sobie kichnę autentycznie, bez kitu ziomeczki, tu jest woda, to zginę, nie? Fuck. <coughs> Ej, w życiu sobie już tak nie kichłem. Ej, gdzie jest ten kurka wodna? Jak się mam stąd wydostać? Pomocy! O, tutaj, fajnie. <laughs> O kurde. Gdzie co? Oni się umieją zaczaić, to może ja też. Niech mi tylko spróbuje tu ktoś przyleść. Prosto w twarz! Prosto w karczara bum bum bum.
Tam nikogo nie ma. Niech tylko ten mi się pokaże. Jak tak można zniszczyć człowieka? Jak to jest możliwe w ogóle? Tam jest typo. O, dojadę go. Hop, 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 pa, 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 fasolka! Nie tutaj. A czekajcie, to boom nie dopiero jak ktoś tego dotknie, bo ja się muszę popatrzeć. Nie. Nuklearnie pierdolnięcie w każdej chwili. No lepszy jest, widzicie? Ja ze słoneczkiem grać. A wiecie co, zamienimy się na kaktusa, może zobaczymy, co tam jest u mnie z kaktusem. Mam innego kaktusa? Nie mam innego. Mam cytrynowego, a ja nie chcę cytrynowego. Dobra, w sumie zagrajmy, zobaczymy. A tu? Aha, takie zwykłe i niezwykłe drony. Dobra. O to wiecie co, załóżmy. <clears throat> Ten. No cudownie, oryginalnie, bardzo, tak nigdy nie było. <laughs> Dobra. Jak kaktusem to kaktusem. Całkiem spoko postać też. Dostał. <laughs> Wystarczy umieć trafić. W ogóle z czego ten kaktus strzela? Podejrzewam, że z takich igiełek, co nie, ziomeczki, bo tak no raczej innego wytłumaczenia ja tutaj nie widzę. Także pewnie ciśnie tymi igłami. Jak oni ogarniają? Jak oni to robią? Ja go zrewiwuję. Tylko że prędzej chyba zginę, nie? Nie zginąłem, podniosłem typa. Ciebie też podniosę. No kurde, bo oni się tu normalnie zapałętali i... Nie, postawił coś. Zapałętali, masz! Dobrze, zombie. Ciekawe, czy to się liczy jako kill? Serio? Ja mam 10? Ta moja drużyna się opiernicza. O kurczę, jak ktoś słoneczko ogarnął. A ta marchewa, co ona to robi? Bleh. Tak jest, gratuluję. Kto się bawi w takie gierki? 5-2, no to chyba i tak ja wygrywam, nie? Plants 5, plant pots, plant pots, plant pots. Ej, a tutaj ziomeczek. Dobrze wychodzisz. Super, bo jakbym tu raz... Co ja zrobiłem? Ej! Kurka wodna! Tak jest, pewnie to idealnie. Idealne wyczucie czasu.
Gdzie on jest? Pokaż się. Reload! Rozerwało mnie. <laughs> Jakie time remaining? Kurczka, co jest? Respawn. O co to chodzi? Przecież obronimy to, no niemożliwe, żeby znowu pod koniec nam zlali dupsko. Ale to się, wiecie, może wszystko zdarzyć. O, bo znowu mnie ktoś z góry dojedzie. Haha! Chyba cię pokonałem. I chyba wygraliśmy. Marinę, dużo punktów dostaniemy. 6000. Ciekawe, czy jakbyśmy się bawili do końca, czy bym nie dostał czasem więcej. Podejrzewam, że całkiem możliwe. Dobra, 11. 11. Sticker shop, co 11 kawałków mam, to dużo, wiecie, ziomeczki nie kupię. Tutaj się najbardziej te za 20 opłaca, tam się dużo... Cool stats. Nie dostałem żadnego wyróżnienia świetnego. Nie dostałem. Zobaczmy sobie na mój profil. Co jest na moim profilu? Może was zaproszę. Wy tu jesteście gdzieś, któryś z was, nie? Tylko nie wiem, który posiada grę. No, dobra. Nieważne. Spoko, wiem, fajnie, że się pobiera. To zagramy. Tylko że nie mam ludzi, którzy chcą grać i żeby to przy okazji nagrywał. Takich ludzi też trzeba. Fajnie sobie ostatnio zagrałem z widzami. Spoko. Było całkiem przyjemnie. Ale nie nagrywaliśmy tego, bo też był problem z ogarnięciem w ogóle tych, wiecie, serwerów, jak to jest przy jej, jak zwykle. A co? Nie graliśmy na Garden Ops, no bo za cholerę autentycznie nie dało się nas połączyć wszystkich razem. No, we dwóch graliśmy jakiś czas. Później weszliśmy na jeden, to znaczy nie na jeden serwer, jeden z nas wszedł na serwer, reszta dołączyła. Graliśmy na publicznym serwerze, ale na Garden Ops kicha. Chyba żeby to zrobić tak jeszcze. Wiem, jak to można zrobić, a to kombinujemy później. Dobra, nieważne. Garden and Gearwise Walnut Hills. Ej, woda. Nie, dobra. Super, All-Starem nie gramy, bo zawsze nim gram. To trudno. Tym nie umiem. Inżynierem może zagramy. Co wy na to? Mam drugi level. Skipniemy wszystko. Skip. Ciekawe, co dostałem do niego. Tu też. Bum, bum. Szybkie levelowanie na trzeci poziom. Ten ma.
Abilitki. Warp and Energy Warp. Energy Warp. Zombie Health Station. Dobra, grajmy nim. Gesty to tam spoko. Te dyskietki mi się nie podobają autentycznie. Fotokamera, to będzie cudne. Z wąsem. Pewnie, że z wąsem. Tu nie. A ja chcę waypoints. Ziomeczki, to! <laughs> Dobrze. Dobra. Go. Zombie Hill Station. What? Aha. Ej, to fajne jest. Bum! Przeniosło mnie na pole bitwy. Tu wam to postawię. Macie. Ej, ty! Oj, Chomper już się Ej, Chomper jest przeciwko mnie. Kurczę. A o co chodzi z tym? Uuu. Prosto w czara, czara, czan. Cicho, bo to dobre jest, ogarnąłem fajnie. Jak trafisz się... Fail. Jak trafi się w głowę z tego czegoś, to jest spoko. Ciekawe, czy oni mnie widzą, jak ja cisnę tym. Uwaga. Pff. Macie. Nie to! No dobra. W sumie przyniosę się. Nie! Nie chcę!
Potato.
What? Gdzie on jest? Czekajcie, bo mnie zjechał dosłownie. Ziomek tu se gada. Pewnie, jasne, rozumiemy wszyscy twój język. Nie umiem strzelać. Vanquish free plants, okej. Nie umiem strzelać z tej broni. Ej! Jest, mamy problem. Z portalem, nie działa. Ej, ziomek, weź mi powiedz, co się wtedy robi. Portal nie działa. Stary, ty z kluską na głowie. Portal nie działa. A ty weź mi powiedz, <laughs> portal, kurde, nie działa. Ale to jest nie fair. Musimy iść na piechotę. Co to jest? Nie widzę Chompera, ale go dojadę zaraz. Uwaga, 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 patrz. A to? Ej, no bez kitu to jest... <laughs> Trzeci raz ten sam typ. Uwziął się na mnie. Znowu portal nie działa. Co ja mam zrobić? A jaki to ma w ogóle zasięg? Pozdro. Chompery sobie tu chodzą.
No i zeżarł mnie inny. <laughs> Nie gram w tym wynalazcą. Nie umiem nim grać autentycznie bez kitu. Bez kitu. Change character. Foot Soldier Air. General Supremo. On mi się nie podoba. Łysa pała. Customize. Dostaliśmy coś nowego? To wystarczy, żeby ich zniszczyć. Co ja tu mam? In a session, vanquish five plants, to se ten. With the ZPG, get a vanquish streak 3 times. Go. Portal działa! Czy to ma jakiś ograniczony czasowo, nie wiem, składnik mocy? Ej, Boże, wiem, nie ogarnąłem znowu do swoich. Chomper jest pode mną. W ogóle ja idę podłożyć chyba tą bombę. Co sądzicie? Ej, zauważył mnie ktoś. Znowu ten zgret. Patrzcie, czwarty raz autentycznie. Tak, to jest ten sam? <laughs> O, super. Fajnie, ogarnęliśmy przynajmniej ten. Dlaczego mychy nie ma? Teraz jest mycha. Nie wiem, co się wydarzyło. Ja cię zabiję w końcu. No, ktoś go zatłukł, ale nie ja. Spieprzamy stąd! O, właśnie, w ten styl. Będziemy może, wiecie co, atakować z daleka. Co wy na to? Super, to mi nie zawsze wychodzi. <laughs> A o co tu chodzi z tym? Ja to muszę odkopać. A! Dawaj tego ziomka, niech podenerwuje ich. Idę bokiem, taka akcja. Taka akcja. Patrzcie, jak mnie potrafi wyczaić. Naprawdę w każdym możliwym... Chomper się umie zapakować. Fajnie, słoneczko, że mi pomogłeś. Tylko że tam jest kolejny typ. Nie zdążyłem tego wystrzelić, to jest tak nie fair. Tuk mens, wy jesteście tak niedobrzy. Ej, nie zabiłem tego typa, który mnie cały czas tak zabijał, tylko jakiegoś innego. Serio, nie działa mi myszka tutaj. Nie wiem, co jest. Próbuję trafić w respawn.
Teraz działa. Jakieś błędy. Jakieś błędy. Fajnie. Ciąg dalszy nastąpi prawdopodobnie jeszcze dzisiaj. Trzymajcie się gorąco, ziomeczki. Cześć.